Siemano widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj mam nadzieję, że spotkam Goćka, bo jedziemy. Jak wiecie, to ja mieszkam w Kudowie Zdroju, czyli tam, gdzie są hopy Fest Session Polska co roku. Są tu organizowane no zawody i Godziek przyjeżdża reperować te hopy, bo one nie są w dobrym stanie po roku czasu zaniedbywania, ale bez przedłużania jadę do ziomka. Jedzie dirtowiec, mamy dirtowca, zawodowca, kurde. Proszę państwa.
Po co się GoPro?
No jak po... Żeby film nagrać w końcu.
Siema widzowie. Ale krótko.
No hopie, no trzeba nagrywać. Ludzie się pytają, kiedy odcinek, no to kurwa, trzeba nagrać.
Słyszycie? Stresuję się.
Ja też.
Że co?
Dla mnie to jest najważniejszy człowiek, do jakiego mam spotkać.
Jestem podniecony. Pamiętam, jak tym motorem leciał chłop.
Ej, w sumie to nie jest taki daleki odstęp.
No nie, ale wiesz, strach przed prędkością.
<laughs> O kurde, nie trafiłem.
Nie, bo go chyba nie ma. Słucham?
Siema.
Siema. Siema.
Siema.
Się popatrzeć czy pojeździć? Popatrzeć. Jak na razie. I to nagle Godziek nad nami przelatuje.
<laughs>
Ląduje tam we wklejeniu.
Przypominam, że mamy jeden hamulec tylko.
Bez kitu.
O kurwa, jeden hamulec. O chuj. Trochę daleko.
A ja tam nie masz gościa?
No właśnie mówię, o... a nie, to nie jestem, to jestem w tym.
Nie.
Lecimy hopę step downa na Fest Session, uwaga. O, no dawaj ty pierwszy.
Ty. Ja nienawidzę pierwszej, ty.
A ja nagrywam. No i no dobra. Dawaj.
Ja to pierwszy, ja nigdy tędy nie jechałem.
Mieliśmy się go spytać. Bo. Nic nie widać. O. Siema.
Hmm. Jutro będzie Godziek.
We Wrocławiu jest jutro. We Wrocławiu jest jutro będzie.
Ale bandy fajne, no.
O, pan.
Kurwa, nic nie widzę. O chuj. Co to są za muldy? Manualem. O, pfu. Te kamyczki nie są kurcze. Takie fa... O! Chyba nie na dir... O, kur... Chyba nie na dirta. Te traski. O kurde. Noga mi spadła, nic nie widzę. Nie widzę trasy, kurwa. O, o tu hopa. O chuj. Ja pier... Tutaj coś było zawsze. O. Gdzie kolega? E, to chyba nie są kopy na dirta. To chyba nie są trasy na dirta.
No nie.
Ale mnie wytrzepało.
No, spompowany przed ramię.
No. Ale trzepie. Nic nie widzę, bo trzepie. Mam rozmazany obraz. Natana gonimy. Ręka mnie boli. Tu prosto.
Siema, robimy fotę.
Siema, fotę?
No.
No. No to róbcie. Dobra.
To daj Szumek to ja.
Bezchudowe jesteście.
Tak.
No. A podpisać będzie można?
No, jak masz markera?
To mam, mam.
To weź zrób mi zdjęcie.
Chwila.
Weź mi też zrób, trzymaj.
Czekaj, tak chmurę muszę położyć.
Czekaj. Aha.
Jeździcie na tym, na pampie?
No.
Macie jeszcze jakieś inne miejsce?
No.
No, budujemy tak leśne.
Git?
No, dzięki wielkie.
I dzięki.
No to piona.
No i co? No i teraz lecimy hopy wszystkie.
Co?
Teraz lecimy w session. O! Też fake miniatura dla was. Pyk.
Jak coś, to ja będę długo za wami, więc może na końcu, bo ja ciągle hamować będę.
Dobra.
Dobra.
O kur...
Szumek by się pojebał. Szumek, mogłeś jednak pierwszy jechać, no.
Chyba ta.
O kurwa, ale tu jest...
Wysoko banda, halo.
Szumek, mogłeś jednak pierwszy jechać.
Czekaj, zwolnię, zwolnię trochę.
Teraz ty hamujesz, on hamuje, ja hamuję.
I whipek.
Uuu! Co jest? Jak ty wziął i popa zrobił?
U. Dawaj ogień w szopie.
Pierdolę się. Chłopie.
U.
Ja się czuję, jakbym na pewno jechał.
Rel! O, kurwa, kamyczki.
Kurwa. Kurwa,
A, ale po oczach dostałem.
Ale mam trzy dramy spompowane.
Uuu, kamień!
O kurwa!
Uuu.
Bez bieżnika trochę ciężko. Co ty tu zrobiłeś?
Co? Co?
Co ty tu na końcu zrobiłeś?
No tam się skacze zawsze.
Nie! Ja myślałem, że ty już kopiesz gleba.
No co ty? Jedziemy na step upa? Next spot, step upik. Nie zdradzamy localization.
Szymek, lecisz?
A jest lotne?
No. Ale to trochę wysoko już jest.
I to jest mniejsze niż tamto. Chyba.
Nie, to jest teraz akurat większe. Nie, to jest tak, takie samo, to jest mniejsze, na pewno mniejsze. Może niższy, ale więcej jest przelotów niż tam
Więcej jest przez step upu.
Która?
Teraz X-up.
Ale to jest
Dobra, jadę!
Racking up them blues, that's all that's in my pockets. Diamonds on me dancing, yeah, they merely rocking. Soon I'm gonna be blasting off just like a rocket. Ain't depending on nobody, I don't do relying. Diamonds on me hitting, now they think I'm famous. My city show me love, I think it's so amazing.
Co ty tak? No weź rower.
Ale gripy maleńkie. Ło. Tutaj jest ten step down. Trochę on jest taki stromy, ale tutaj jest fajny step upik. I lecimy na step upika, bo nikogo nie ma. Zaraz powinien kolega przyjechać. Przynajmniej jeden.
Męczące jest tutaj to wjeżdżanie. Siema! Idziemy do Dawidka. Siema. Zarabiam dzień i dno. Jo, co jest? Zrobiłem suj. Zaraz klasnę. Mówię wam, zaraz klasnę. Ty, klasnąłem. Ej, klasnąłem suj. Co jest grane? Kurde, klaśnięcie było, ale mi siodło uciekło spod, spod kolan.